Co by to wygenerowało, gdybyśmy wycofali teraz energię ze świata Katarzyny? Pokazać Wam? To by było ok. <laughs> Tak wysoki poziom akceptacji jest groźny. Kiedy, ja zadam pytanie teraz Katarzynie, zobaczcie, co się zadzieje. Kiedy ostatnim razem, który pamiętasz, coś tobą wstrząsnęło? Ciekawy case, prawda?
Przypominam, że jest nie wiem. Ale ona tego nie ma, to przecież to...
Ale widzicie fenomen? To jest fenomen, bo wszystkich was jak zapytam, to będzie bam, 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 będzie litania. I teraz tak naprawdę dopiero w tym momencie ja powinnam zapytać o zasób. Bo zobaczcie, zapytałam o zasoby 5 minut temu i nic z tego nie wyszło. Tak by się okazało, że w takim momencie, w którym byliśmy, pytanie o zasoby było wręcz potwierdzeniem ograniczenia. Teraz, kiedy ja zapytam o zasób tego, jak Katarzyna przedstawiła teraz swoją energetykę, to jak byście go nazwali? Pojawia się, znika. Pojawia się, znika. Znajdźmy teraz zasób w tym. Przepływ. Brak osądu, totalnie. Neutralność. Odporność, stabilizacja. No zdecydowanie, jeśli to jest fenomen, że po całym przeżytym swoim życiu nie ma pamięci, trochę mówiłaś o tym Małgorzata też, nie ma pewnej pamięci, którą można powiedzieć, że każdy człowiek powinien mieć. Czy z takiej przestrzeni jest łatwiej czy trudniej coś stworzyć solidnego? Zdania będą podzielone. Zdania będą podzielone. Na logikę powinno być bardzo łatwo, bo to jest ok, nie mam żadnego punktu widzenia, chcę to, biorę to, mam to.
Ale jak nie będzie, to się nic nie stanie. I nie ma iskry.
Nie ma iskry. Co jednak wciąż jest katalizatorem zmiany? Wkurw, czyli mówiąc neutralnie kontrast. Są ludzie, którzy przez całe życie się oczyszczają, pracują nad sobą, żeby dojść do tego miejsca, w którym Katarzyna jest. To jest jedno z najgroźniejszych miejsc, bo ono jest bardzo twórcze i bardzo martwe. Więc tak naprawdę można by powiedzieć, że element, który brakującym jest elementem tu, to jest kontrast.
I zamiast czekać, aż życie nam go zapewni, możemy go wprowadzić sami. Jaką poprzeczkę mogłabyś postawić przed sobą, która wyprowadzi cię z równowagi wystarczająco, żebyś miała punkt widzenia na temat czegoś, co ciebie wstrząsa? Co mogłabyś postawić przed sobą, jakie zdarzenie, które mogłabyś przeżyć, które mogłabyś nawet zarządzić, wybrać je, które potrząśnie tobą? Na tyle bezpiecznie, żebyś nie ucierpiała, żeby nie bolało, ale żebyś miała tę iskrę.
Jak ktoś mi mówi, że nie dam rady.
Okej, możemy ci powiedzieć, ja ci mogę mówić codziennie, nawet mogę ci eski wysyłać. Mhm. I teraz, co wam to powiedziało o Katarzynie? Że wbrew pozorom nie jest nijaka. Że czeka na wystarczający bodziec, wyzwanie. Mhm. Czekasz? Tak. I jak długo jeszcze będziesz czekać? Naprawdę, szczerze mówiąc, to są najtrudniejsi klienci. Bo oni mają wszystko. I nie chcą sobie dać tej iskry. I to nieważne jest z jakiego powodu. Można drążyć powody, to spowodowało, bla, bla, bla. Pytanie, czego potrzebuje taka osoba, żeby naprawdę poczuć poruszenie w swojej ustabilizowanej, pięknej, świetlistej energii? Jakiejś zajawki. I teraz, jeżeli nie jesteśmy w stanie tu zapewnić zdarzeń, no bo no nie, Kasia siedzi z mikrofonem, ja gadam, wy patrzycie, no ja mówię, no mogę ją wywrócić na krześle, tak, ale to jakby nie o to chodzi. Jaka informacja byłaby wystarczająco wstrząsająca i prawdziwa, niewymyślona, żeby Katarzyna nie zwlekała z zapewnieniem sobie kontrastu? W sesji nie dałabym komunikatu kończy ci się czas. To znaczy dałabym, gdyby to był hardkorowy przypadek i mogłabym sobie na to pozwolić. A to będą bardzo rzadkie przypadki. Więc pytanie rozwiąże problem. Jak dużo masz jeszcze czasu? Jak dużo masz jeszcze czasu, żeby pomagać innym ludziom, żeby zacząć to robić i spełnić się w tej dziedzinie? Ile jeszcze możesz sobie pozwolić czekać? Bo tam jest pewien span czasowy. Teraz proszę sobie wyobrazić, każdy, postawcie sobie Katarzynę i zobaczcie ścieżkę przed nią i zadajcie to samo pytanie sobie. Możecie sobie zamknąć oczy, ile Katarzyna może jeszcze czekać, i mówię tu o zmierzeniu czasu, w obecnym swoim energetycznym stanie, Żeby zdążyć wejść w nową profesję, zrealizować ją, poczuć spełnienie. Ile może jeszcze czekać? To jest krótki okres czasu, tygodnie do kilku miesięcy. Każdy z Was patrzy przez swoje filtry, każdy z Was czyta informacje po swojemu, ale nikt nie powiedział 20 lat, ale ktoś powie, a bo to chodzi o wiek, a bo to chodzi o to. Nie. Sczytaliśmy pewien span czasowy, jakiś czasookres, który daje informacje. I teraz tak, my nie powiemy tego klientowi, chyba że to nas zapyta. Jak mnie ktoś pyta, ja mówię, co ja widzę. Ale wolę zadać pytanie, jak długi okres czasu? Czy jak słyszysz tę rozmowę, czujesz się lżej czy gorzej?
Pół na pół.
Pół na pół, czyli wciąż jesteś w tej przestrzeni. Mhm. Czyli to tak, oczywiście.
Zadać pytanie? Ile jest osób, którym nie zdążysz pomóc?
Bardzo dobre pytanie, bardzo mocne.
Ile jest osób, którym nie zdążysz pomóc?
Ja w ogóle nie myślałam o tym, żebym nie zdążyła.
No właśnie, dlatego zadajemy Ci te pytania. A gdybyś zadała sobie to pytanie tak naprawdę sama dla siebie, jeśli nie zacznę dzisiaj, ilu osobom nie zdążę pomóc? Bo to jest liczba. Konkretna liczba. I niektóre osoby po prostu nie zdążą Cię spotkać. I ja nie mówię o Twojej śmierci, życiu, ja mówię o ludziach, życiu i śmierci. Wyobraź sobie, że jest ktoś na Twojej ścieżce, kto potrzebuje informacji, którą Ty masz, a Ty ociągniesz się o 24 godziny i ta osoba odejdzie. Wiesz, ile jest takich ludzi? Bo nam się wydaje, wy myślicie, że ja mówię o wieku Katarzyny? O nie, nie mówię o wieku Katarzyny. Mówię o stanie, w którym są jej klienci. Niektórzy nie dożyją spotkania z nią.